Kupię cię, frajerze.
Dobra, pogadamy, jak mi
Możesz
Dziękuję za subskrypcję.
wyprzedzisz na kurwa bosie.
mnie mieć. A co to taki pierdolenie? Jak ty nie rozumiesz, to się do ciebie mówi.
Jesteś kurwa idiotą, jesteś idiotą.
Dziękuję One Atom Leap 115.
My tutaj rozmawiamy, a ty się nam wpierdalasz i ty nie rozumiesz w ogóle, o czym my rozmawiamy. Bo ty takie głupoty gadasz. Takie głupoty, stary.
Słyszałem, co się wydarzyło, bo Gryzor opowiedział. Słyszałem wszystko.
Ale on tylko na zmianie fazy ma nie bić.
No tak, kurwa, ma nie bić.
Tę chwilę.
No ma nie bić.
A zrobił gorszy DPS, kurwa, niż Boczek, który jest chujowo ubrany. Czego ty nie rozumiesz? Ja pierdolę.
Dobra. I mówisz coś takiego mu, kurwa, po tym jak przeagrował, to ci mówię, że kurwa będzie napierdalał teraz mocniej w momencie, kiedy...
Ci kurwa o taktykę, że przeagrował, bo kurwa powinien za chwilę się zastosować, bo nie patrzcie.
Wiecie, z czego się bierze DPS w WoWie, kurwa, na TBC?
Dobra,
Nie
Nie wiem. Weź mnie,
człowieku,
z tego,
stary,
wiesz czego się bierze?
kurwa, nie z tego
naucz mnie.
Bierze się ze swojego zjebanego łba, bo jesteś takim zjebem, że to się stary w pale nie mieści.
mocniej, jak będziesz napierdalał, sam masz zjebany łeb. Z tego, ile wykastujesz, kurwa, boltów w bossa.
Super,
Więc jak
Kawa, jesteś najbardziej
super.
wykastujesz więcej, kurwa,
Jest
toksyczną osobą, jaką w
boltów,
Stary, jesteś
taktyka, dobra,
życiu poznałem.
człowieku takim kurwa betonem, stary.
zamknij mordę, jest taktyka, kurwa, że masz, kurwa, przestać DPS-ować na zmianie fazy, kurwa, no a on napierdalał jak jebany kutas, no kurwa, no i pap, no i chuj, no ja pierdolę, bo chuj go bronisz jak zjebał, no kurwa, pogrążysz się tylko, człowieku.
Weźcie go. Załóż se wiadro na łeb.
Jest zmiana fazy za 5 sekund, a ten na kurwa sobie pali trinkety i się na kurwa jeszcze czołem zapierdala, pluje w bossa, kurwa, żeby mu najwięcej zrobić, wiesz, nie pierdol
Ja rozumiem, że kurwa, Boczek, jesteś za głupi, żeby zrozumieć, co powiedziałem.
No to ty jesteś głupi,
Sztywan, ty też jesteś za
Nie, właśnie ty
kurwa.
głupi, kurwa, żeby zrozumieć.
jesteś stary głupi, ty jesteś głupi, jesteś człowieku idiotą i kretynem.
Nie zrozumieliście, co powiedziałem. Logiczne jest to, że jeżeli mówisz, że
Super, no.
Tak, z tą swoją logiką nie wierzę, kurwa, bo ty jesteś tak
ktoś robi za mały DPS,
No właśnie.
upośledzony. Kawa, wiesz, ty nie wpierdalaj, kurwa, bo nie jesteś tutaj, nie wiesz, co się dzieje, nie wiesz, kurwa, na jakim bossie jesteśmy, a ty po prostu nie masz pojęcia i się wypowiadasz.
gościu... Tak.
On w ogóle na respite'a nie może zbić, także.
Uptime na bosie.
Przyjdę zaraz na twoje kara, będę też się wpierdalał.
Uptime na bosie. Uptime na bosie, debilu, kurwa. To robi DPS.
Uptime na bossie, debilu.
Tak, to robi kurwa DPS.
Uptime na bossie, debilu.
Uptime na bossie się robi MDPS-em, kurwa, bo kasterem stoisz z daleka, kurwa, no to MDPS-em się robi uptime pod A kurwa masz ręcza, kurwa, nie odzywaj się, frajer, nie pierdol, zamknij
To robi kurwa DPS. No to sobie sprawdź. To sobie kurwa sprawdź ostatni recount kurwa z Magdy i z
Co?
mordę,
Grula, debilu.
Kawa, nie
się,
To będziesz
słychać cię.
kurwa, no.
widział, kto ma największy DPS, śmieciu, kurwa.
A wyjebane mam DPS, kurwa,
Nie słychać cię, Kawa.
Ten, kto kurwa zrobił
zjebał, brat.
Słyszycie Kawę? Bo ja widzę, że się świeci, a go nie słyszę.
No nie, ja go słyszę, bo się koloruje jak tęcza.
śmiecie, kurwa. Nauczcie się grać w tę grę komputerową,
Śmiecie,
Żeś go chyba zmutował.
kurwa.
dobra, brat
Ja go
Nauczcie się
przebił?
nie słyszę.
grać w tę grę komputerową.
Brat przebił, kurwa, wtedy, kiedy nie powinien,
Eliasz,
Nauczcie się
dlatego
ty go słyszysz?
grać w tę grę komputerową.
broni. Słyszę go obok, stary.
<laughs>
Nauczcie się grać. Nauczcie się grać. Kurwa, pierwszy log śmieciu, to który jest kurwa
No, a co ty masz na PD, jak nie widziałeś, co się dzieje?
Ma ktoś spelki czy jeszcze nie?
zawsze w rajdzie, to jest ten log, który najwięcej wykastuje Shadow
Ile macie?
No,
Boltów. I kurwa sprawdź sobie to, debilu, kurwa, na następnym rajdzie.
ale nie wyzywaj mnie.
Jak tak nie jest, to kurwa nauczcie się kurwa grać.
Możesz ty matkę wyzywać od frajerów.
Śmieciu, kurwa, pijaku jebany,
Ej, ej.
Muszę to skończyć, kurwa, i bijmy.
kurwa, spierdolonego, kurwa, psie.
Zamknij mordę. Przebił, kiedy nie
Kawa.
Dobra, już zbanowałem go na dobę, będzie spokój, kurwa, no.
powinien, kurwa. Chuj.
Teraz wyjdzie, zobaczycie.
Kurwa,
Wychodzi, niech wypierdala, już nie mogę słuchać debila, przecież to drama.
Ja pierdolę. Ale nie wiem, o co się spina, nawet jeżeli dla beki coś powiemy, kurwa, ale jesteś chujowy.
Tak, no,
To się zawsze przyjdzie w pierdoli i musi swoje racje wciskać.
Ej, Zrozumujcie majteczki.
I tak by babcia nie zbił 100 tysięcy, kurwa, no dobra, przebił, jebać.
Kurwa, nie chce się nam tu czekać na to, no.
Dobra, to bijemy. Gotowi? Gotowi jesteście?
Czekajcie już, sekundos.
Dajcie Załapać na portale, spokojnie.
Jedziemy.
Gadasz o i tym, tobie rikonty z grula sprzed 2 lat
Dajcie, dajcie kawę, bo jest nudno już, nie ma o czym gadać.
No,
Zielony z tyłu. Uwaga na niebieskich healowie, uwaga tam. O, Elias złapał niebieski.
Co ty pierdolisz?
Bez sensu mi się ten czerwony
Trzymajcie, trzymajcie niebieski.